Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na mecz. No, będzie się działo. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Mecz poprowadzi Valente Larrazabal.
Con el número doce, Marcelo. Con el once, Gareth Bale. Dorsal número catorce, Luka Modric. Con el siete, Cristiano Ronaldo. Con el nueve, Karim Benzema.
No i zaczynają. Mamy nadzieję na dziewięćdziesiąt minut doskonałego futbolu. Rodriguez. Kroos. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Diego. Groźnie, ale zdążyli na czas. Kroos. Ależ teraz piękną sztuczką techniczną popisał się Ronaldo. Oddaje strzał. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Dobry przechwyt Cristiano Ronaldo. No i przejęli w ostatniej chwili. Diego. Duran. Dobrze dograł. Uderzenie w stronę bramki. Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Real za moment wznowi grę od własnej bramki.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Fernando Torres. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Skutecznie dograł do kolegi. No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki. I Atletico Madryt od rzutu z autu. Czy to wykorzysta? Po tym odbiciu od słupka piłka wychodzi poza boisko. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Fernando Torres. On obchodzi dzisiaj urodziny. Gabi. Niewielu kibiców wie, że swój pierwszy mecz w hiszpańskich rozgrywkach ligowych piłkarze Realu rozegrali przeciwko Barcelonie.
Tak, to wtedy jeszcze były nieoficjalne zawody.
No, wyręczył teraz bramkarza. Ech, no i nie wyszło. I no, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Perea. Fernando Torres. Diego. Na tej pozycji jest nie do zastąpienia. Prawdziwy skarb. Jeden z najlepszych piłkarzy rozgrywających. No, teraz mają szansę. Szansa Atletico, rzut rożny. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Niedokładne podanie Cristiano Ronaldo i przy piłce drużyna przeciwna. Diego. Znakomicie, w tempo. Powinien dośrodkowywać. Będzie strzelał, ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Ciekawe, jak rozegra Atletico Madryt ten rzut rożny. Dostrzegł partnera. Strzela! No, zastąpił bramkarza. Udanie obrona. Ależ niesamowity atak obrońcy. Luka Modric. Rodriguez. Sergio Ramos. Gareth Bale.
Musi uważać. Wynik remisowy po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Jest remis, mimo że w pierwszej połowie wyraźnie dominowali.
Ale przeciwnicy mieli także sporo szczęścia.
Fernando Torres. Ładna akcja. Akcja zatrzymana. Cristiano Ronaldo. Celnie, dobrze. Kapitalna wrzutka! No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Wspaniale przechwycił. Piłka trafia do przeciwników. Ryzykownie, ale udanie. Piłka chodzi jak po sznurku. Rzeczywiście dobre podanie. Uwolnił się spod opieki Mat. No nie, takich sytuacji nie powinno się... Będzie gol!
Niewiarygodne. Czyste konto z obu stron, ale to wynik wspaniałego popisu bramkarzy.
Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Przy piłce ponownie królewscy. Rodriguez. Gareth Bale. Rodriguez. Interesująco zapowiada się ta akcja. No i ucieczka została zastopowana. Diego. Diago. Diego. Przyjął i odgrywa z powrotem.
Świetnie się przedziera.
Czy to wykorzysta? Jest w polu karnym przeciwnika. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Sergio Ramos. Przeciwnicy przejęli. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Marcelo. Diego. Dobre podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. A spalony.
Kroos. Udane przejęcie Realu Madryt. To dobry moment na centrę. Cudownie dograł! Kapitalnie, z woleja. Kto pierwszy dopadnie do piłki? Ależ pięknie! No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy. Diego. Diego. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Jara. Perea. Gabi. Antonio Lopez. Gabi. Ależ podanie! Wyrównania do końca już niewiele. Mamy powtórkę bramki w zwolnionym tempie. Piękna akcja.
Atletico remisuje, ale przeciwnicy nieco zaspali przy tej akcji. Pewnie się zachował. Trzeba było mieć mocne nerwy, aby strzelić w ostatnich sekundach. Brawo!
Ależ podanie, jeśli to wykorzystają. Długo rozgrywają piłkę. Szansa! Udanie zablokowali ten strzał. Gabi. dziewięćdziesiąt minut meczu poza nami. Wciąż remis.